Witam, tutaj ja, Martin P. Games i dzisiaj w tym odcinku będzie Daley Blind z chyba z Holandii. No, z Holandii. No, jego czerwone pole to 73, niebieskie 72 i zielone 72. No, bliskie liczby. No i razem ma punktów 217, tak strzela. No. No i fajny jest, chociaż trochę też słaby. No ale jak dla kogoś, który jest jego fanem, no to jest pewnie zadowolony. No to subskrybujcie, lajkujcie.